Lepiej nie mówić.
Lepiej nie mówić, Małgorzata Bugaj, kolejny odcinek. No i ja się bardzo cieszę, bo naprzeciwko mnie jest Adam Szaja. Cześć.
Dzień dobry, cześć.
Nie mówię tego, broń Boże, żebyś tak nie pomyślał, ani ironicznie, bo ja w ogóle nie używam ironii tak na co dzień, uważam, że to nie, wcale nie jest fajne, ale naprawdę tak o tobie myślę, że naprzeciwko mnie siedzi, bo wiesz, ja bym bardzo chciała być w tym punkcie, w którym ty jesteś, potentat książkowych influencerów. Co myślisz, jak tak powiedziałam?
Myślę, że może mnie obrażasz, bo nie wiem, co to znaczy influencer tak do końca i kim jest influencer, ale mogę się zgodzić z tym, że jestem w takim miejscu, w którym chciałem być dziesięć lat temu i to jest bardzo spoko, ale też za dziesięć lat chcę być pewnie w zupełnie innym miejscu, znaczy jeszcze robić więcej, chociaż nie wiem, czy to się da, szczególnie, że wszystko robię sam, także zobaczymy, no.
I właśnie o tym dzisiaj będziemy mówić, o tym, co było, co jest i co, co będzie, możemy pomarzyć, pogdybać. Ale mnie, wiesz, bo wiem o tobie tyle, ile wiem teraz, a bardzo mnie na przykład ciekawi. Wróćmy sobie do, nie wiem, ogólniaka, druga klasa. W jakiej ty byłeś klasie? Matfiz, biolchem?
Ja byłem niestety w klasie matematyczno-fizycznej z poszerzonym programem informatyki. Sam nie wiem, jak tam wylądowałem, bo zdawałem do klasy z poszerzonym angielskim, a wylądowałem w matfizie. W liceum powtarzałem pierwszą klasę z matematyki, fizyki i chemii,
<laughs> No to to brzmi rzeczywiście zabawnie.
więc to brzmi jak moje ulubione miejsce na ziemi. No tak, przez to liceum się jakoś tam przeturlałem do tego stopnia, że w czwartej klasie, czyli w mojej piątej, pani z matematyki kazała mi napisać, że nie będę zdawał matematyki na maturze, bo wtedy to było takie okienko, że nie trzeba było.
Mhm.
I pamiętam, że jeszcze zdałem poprawkę z jakichś z całek i wtedy mi dała dopuszczający na koniec.
Ale piękna historia. Byłeś na rozszerzeniu <laughs> i musiałeś tak. wypisać kartkę, że nie będziesz zdawał matury. No to, i widzisz, to już jest, to już jest historia na książkę. To kiedy się jawi w twojej głowie, bo ty poszedłeś na dziennikarstwo, tak?
Ja poszedłem na politologię z dziennikarstwem, bo to było połączone, tak, z, w ogóle nie jestem do... <laughs> Jak czasem chodzę gdzieś do szkół, bo ktoś mnie tam zaprosi ze znajomych i opowiadam dzieciom ten, to ja nie jestem dobrym przykładem, bo studiów też nie skończyłem, to znaczy mam licencjata, magistra zacząłem, ale już wtedy pracowałem i w pewnej stacji informacyjnej, prywatnej I tak się złożyło, że do dzisiaj nie mam magistra, więc jestem trochę jak prezydent Kwaśniewski.
A teraz, um, uwierz, zmienia się to wszystko. Już teraz nawet dzieciaki dochodzą do wniosku, że studia to nie wszystko. Nawet dzisiaj czytałam artykuł, w którym się pojawiło, że zrezygnujmy z habilitacji, bo dzisiaj naukowcy wszyscy mają właśnie tytuły, ale nie ma żadnych osiągnięć, nie? <laughs> Więc o to chodzi. Zupełnie nie czuj się z tym źle. Jesteś właśnie po stronie tych, którym się zazdrości, ale spokojnie. Najpierw powiedz mi, jak, jak wylądowałeś w tej redakcji, to co to było, jeśli możesz oczywiście powiedzieć, co to była za redakcja, jak tam trafiłeś?
To była redakcja T V N u dwadzieścia cztery w Katowicach i trafiłem tam przez pukanie, czyli poszedłem, zapukałem do drzwi i powiedziałem, że chciałbym przyjść do państwa na staż, bo studiuję to i to i chciałbym tam. No i tam po kilkunastu dniach zadzwonił telefon, że zapraszamy. Początki były trudne, bo polegały na segregowaniu gazet, żeby były w odpowiedniej kolejności datowo ułożone. Komuś się skończyły fajki, też trzeba było załatwić temat, a kto to lepiej zrobi niż młody. No i upłynęło kilka tygodni, zanim zostałem wysłany na pierwszą surówkę. To był jakiś tam wypadek, pamiętam, pod Częstochową. No i potem się tak potoczyło. To był taki moment, kiedy ja zostawałem w redakcji, gdy już wszyscy wychodzili, bo czekałem na ten moment, aż coś się wydarzy i nikt nie, nie będzie nikogo, kto by mógł jechać. I wtedy ja pojadę, no i pojechałem i dwa lata tam byłem.
To tylko dziennikarze zrozumieją ten motyw. Ja na przykład jak ktoś umierał, to zawsze mi było smutno, był płacz, była refleksja, a potem jak pracowałam w radiu, to jak ktoś umierał, to był stres, nie? <laughs> Trzeba milion telefonów wykonać i, i wstajesz rano i jak jest weekend, modlisz się, żeby nikt nie umarł, nie?
Tak.
Strasznie to brzmi, wiem, nie?
To prawda. No takie są fakty. Tak samo jak strasznie brzmi, gdy się obdzwaniało służby i ktoś mówił, że jest wypadek i są trzy osoby śmiertelne i wtedy rozważasz w głowie, czy dla trzech trupów opłaca się jechać aż do Żywca, żeby zrobić minutę na antenę. Może gdyby było siedem, to wtedy byśmy i wysłali wóz, ale trzy... Mm, to są takie patologiczne dylematy dla osób, które nigdy nie pracowały w tym, ale jak wiesz, wewnątrz redakcji wygląda to inaczej.
Tak. No i domyślam się też, jak wyglądało twoje życie, bo wiem, jak wyglądało moje. Praca, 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 praca. Co się stało, jeśli też możesz powiedzieć, że to rzuciłeś? I jak to rzuciłeś? Czy z kulturą, czy rzuciłeś papierami?
Nie, nie, to znaczy T V N rzucił mną, bo ja miałem takie próby kamerowe, żeby występować na wizji i uznano, że nie, nie powiedziano tego wprost, ale dano mi do zrozumienia, że nie jestem najbardziej wizyjnym reporterem na świecie i potem poszedłem do mniejszej telewizji, do telewizji T V S i tam już te, normalnie lajfowałem i tak dalej, i tak dalej, więc ten rozbrat z T V N-em był, no po prostu się rozstaliśmy, bo ja już nie chciałem pracować na czyjeś nazwisko i nie wiem, wysyłało się surówkę do faktów i tam było, byli podpisani tylko reporterzy, którzy to złożyli z tej surówki, którą się nagrało i nawet człowiek nie był na belce.
Mhm. Mhm.
No a tam zacząłem robić swoje materiały i <clears throat> było spoko, trwało to sześć lat i wpadłem na pomysł, żeby skoro tyle kupuję tych książek, to trzeba zrobić coś, żeby za te książki nie płacić, <laughs> więc założyłem bloga, to zacząłem dostawać te książki. No i potem pomyślałem, że może warto by było zaryzykować, bo wtedy to było lat temu dziesięć, czyli miałem tam dwadzieścia dziewięć, nie, przepraszam, trzydzieści lat. I mówię, no jak teraz nie spróbuję, to kiedyś będę żałował, a jak się nie uda, to zawsze jakąś pracę sobie znajdę, bo zawsze jakaś praca gdzieś jest. No i zacząłem i trwa to do dzisiaj. Oczywiście pracuję więcej niż pracowałem na etacie. Cały czas człowiek myśli o tej pracy, czy tutaj o kurczę, ZUS jest wyższy w tym roku, a tutaj jeszcze jest wprowadzone dziewięć procent dodatkowego podatku, składki zdrowotnej i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że jestem dla siebie spoko szefem.
Do tego właśnie jak jest i ile pracujesz dojdziemy, ale ty od razu jak, bo dziesięć lat nawet, popatrz, to jest już szmat czasu, to ty wtedy odszedłeś od tej telewizji i zacząłeś? Czy jeszcze robiłeś dwie rzeczy naraz, że telewizja i...
Nie, nie, nie. To było nagłe cięcie i wiedziałem, że jeżeli mam zacząć to robić, to muszę to zacząć robić na pełen etat, a nawet i więcej, bo gdybym to robił z doskoku, tak jak przez pewien czas smak trwał, że byłem i w telewizji, i, i, no i tam raz na tydzień coś wrzuciłem na fanpage, więc to było totalnie bez sensu.
Aha.
Wiedziałem, że muszę się zaangażować maksymalnie, no i, i, i tak zrobiłem. Początki były turbo ciężkie, bo no, takie, takie oszczędności, jakie na tamten moment miałem, nie zarabiałem bardzo dużo.
No właśnie, miałeś oszczędności? Rzuciłeś pracę.
Myślę, że normalnie, a nawet i może ciut mniej. No i początki były trudne, bo wiadomo, zanim się wychodziło, te zlecenia i te współprace, to trochę trwało, ale jakoś tak mm, myślę, że płynnie przez to przeszedłem i no tak, nie wspominam tego okresu jako jakoś bardzo dużej gehenny. Wydaje mi się, że tak po prostu, jakkolwiek filozoficznie to zabrzmi, że tak miało być.
O, o tym, że tak miało być, to też, bo ja w ogóle nie wierzę w przypadki. Teraz jest bardzo dużo, ja nawet nie znam tych ludzi, przyznaję, na targach jak przychodzą i się podpisują, to po prostu przeżywam szok a propos właśnie influencerów książkowych, że tych ludzi, którzy zajmują się książką, jest masa.
Mhm.
Masa. Wiesz, jak ja na to patrzę, a patrzę w tym obszarze, który mnie interesuje, to mam wrażenie, że wszyscy czytają. Też masz tak?
Jest coś takiego, że ja bardzo wielu osób, które się zajmują tym samym de facto, co my, nie znam, ale też ja nie za bardzo śledzę, co robią inni, bo raz, że nie mam na to czasu, a dwa, nie chcę się potem sugerować, że ktoś coś zrobił, a ja to zrobiłem podobnie, to od razu, że od kogoś zgapiłem.
Mhm. Mhm.
No ale jest parę osób, które jakoś się tam wybiły na niepodległość, a teraz już, jak wiemy, są te różne inne media społecznościowe, które są konsumowane przez o wiele młodszych użytkowników i o wiele młodsze użytkowniczki i tam kwitnie życie literackie, ale to już...
Mhm.
No ja też nie chcę robić z siebie idioty i tańczyć na TikToku, żeby, wiesz, no to Ja bym się z tym... Nie mam pomysłu na przykład na TikToka, jak go zagospodarować i myślę, że to już się nie wydarzy.
Właśnie, bo to musi być coś naszego, dlatego ja się tym zajęłam, słuchaj, i to nie jest tak, że ja myślałam, że będzie kolorowo, bo nie myślałam, ale jednak zaskakuje mnie to, że na przykład, wiesz, czytam każdą, zawsze tak było w radiu też, każdą jedną książkę, o której rozmawiałam, czytam. Też się dowiadywałam, że to nie zawsze jest tak, że wszyscy czytają, co było dla mnie szokiem. Przygotowuję się, robię rozmowę, wkładam w to nie tylko finanse, ale po prostu całą siebie. I potem, kiedy wiesz, widzisz na Instagramie, że ktoś da ładną buźkę z, z super makijażem i z okładką, świetna książka i tam jest wow, tysiące jakichś tam lajków, to myślę, nie mam szans w ogóle. O co tu chodzi?
No ja myślę, że to trzeba rozpatrywać jednak jako zupełnie inny system walutowy. Nie mówię, że oni są gorsi i tak dalej, i tak dalej, bo to nie, nie o to chodzi, tylko po prostu są inni. trzydzieści lat temu, gdyby ktoś powiedział, że będziemy robić to, co robimy, to też by nikt w to nie uwierzył.
Mhm.
Jak moja babcia na początku pytała, co robię, ja mówię, no tak w sumie to żyję z czytania książek. Ona mówi, ale co robisz w pracy? Ja mówię, no właśnie czytam książki, więc też to było dla niej nie do pomyślenia. No, co to za praca?
Co to za praca, nie? Tak.
No i wszystko się zmienia. Za dwadzieścia lat będzie coś zupełnie innego i coś, o czym dzisiaj nawet nie jesteśmy w stanie pomyśleć. Nie wiem, też tak czasem mam, że widzę, że ktoś pokazał kawałek nogi albo bicepsa i ustawił ładnie okładkę do zdjęcia i zrobił ładne zdjęcie i to ma tam pięćset lajków, a ja trzy dni spędzę nad książką, napiszę o niej i mam dwadzieścia.
Mhm.
Wtedy mówię, no może jednak ta kasa w Biedronce nie jest taka zła i trzeba by to rozważyć, ale to są takie chwilowe wahnięcia formy.
Tak. A powiedz, jak budowałeś, jak to wygląda? Czy miałeś taki skok? Bo wiesz, załóżmy, no od czegoś to byłeś Adamem Szają, którego nikt nie znał. No i trzeba było budować sobie tych y, obserwujących. Nawet nie wiem, masz już ponad na Facebooku kilkadziesiąt tysięcy.
czterdzieści osiem dwieście.
Wow, to jest przecież takie nawet nie małe miasteczko, tylko takie spore miasto. Czy to był, wiesz, jakiś taki skok, że nic się nie działo, a potem skoczyło, czy to było tak powolutku, powolutku?
To było powolutku, ale mnie bardzo dużo zawodowo dała pandemia, bo od razu, gdy wszystko się zamknęło, to ja się otworzyłem z, ze spotkaniami online'owymi i pamiętam, że w środę mm, miałem pierwsze odwołane spotkanie, które miałem prowadzić w Empiku, a w sobotę już robiłem pierwsze spotkanie online z Wojtkiem Chmielarzem, to było bardzo kulawe spotkanie, bo jemu rwało połączenie, siedział gdzieś w kuchni, ja nie do końca znałem ten program, coś tamten. I finalnie, bo akurat wczoraj jeszcze to sprawdzałem, mam chyba sześćset live'ów zrobionych od początku pandemii i to było tak, że naprawdę dziennie czasem jakieś dwa live'y były. Potem z Kubą Ćwiekiem zrobiliśmy wiralowe targi książki, gdzie w weekend od rana do wieczora były spotkania z pisarkami, pisarzami, jakieś branżowe historie.
I potem to, to się tak zakorzeniło, więc przez te dwa lata pandemii jechałem tylko na tym. No a teraz się cieszę, że świat się otworzył, bo znowu można podróżować i jeździć w te miejsca związanymi z książkami, ale life'y nadal, nadal pozostały i myślę, że to już w każdej, w każdej dziedzinie to, to zostanie. Ale tak, pandemia, jakkolwiek to zabrzmi zawodowo, dała mi dużo dobrego, a w większości świata dała dużo złego.
No właśnie, to co dla jednych może być tragedią, dla ciebie okazało się takim strzałem w dziesiątkę. Jak wygląda taki, oczywiście, że wiem, że jak śledzę cię, to robisz taką rozpiskę na Facebooku i to jest dla mnie zawsze szok. W poniedziałek jestem tu i tu, robię to i to. Wtorek czytanie, środa jestem tu, robię. No dużo tego jest, naprawdę dużo. I wiem, że każdy dzień wygląda inaczej, no ale załóżmy, że taki dzień, w którym masz jeden wywiad, to jak wygląda?
Jeżeli jest to, to trzeba jeszcze rozgraniczyć. Jeżeli jest to <laughs> dzień w kalendarzu czarny, czyli od poniedziałku do piątku powiedzmy, to jest budzik po, tam przed szóstą chwilę, z godzinka, półtorej czytania, bo wiem, że w ciągu dnia ciężko będzie to nadrobić, a od jakiegoś czasu, i to mi się bardzo dobrze sprawdza, że mam takie minimum dzienne, które muszę przeczytać, żeby to wszystko się spinało, to jest mniej więcej sto pięćdziesiąt dwieście stron dziennie do przeczytania, z tym, że to są czasem różne książki, to znaczy przeczytam trzydzieści tej, czterdzieści tej i tak, żeby dojść do, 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 do finiszu w, w czasie, na który się umówiłem z wydawcą. No i też potem zależy, gdzie jest ten wywiad, nie? To jest tak, że jadę po operatora, od, na szczęście mieszkamy w miarę blisko w sąsiednich miastach, odbieram go, jedziemy nagrać, potem on mi to wysyła albo już podmontowane, albo surowe, więc ja to muszę jeszcze poprzycinać, powycinać. Tak, i potem trzeba coś o tym napisać, wrzucić, to wszystko też, jak wiesz, zabiera czas, żeby to jakoś tam wyglądało. Staram się i bardzo rzadko jest tak, że to, co nagrywamy dzisiaj, leci dzisiaj. To jednak tam dla higieny pracy niech to sobie odleży z dwa trzy dni, ja też sobie to w głowie poukładam, jakbym chciał, żeby to wyglądało finalnie i tak no dużo pracy, no nie wiem, dwanaście trzynaście godzin dziennie, plus poza tym, gdy nie jestem w pracy, to i tak głową jestem w pracy, bo jak widzę jakieś zapowiedzi, to już widzę, jakby to można nagrać, gdzie nagrać i jak to zrobić. Także to jest zakład pracy ciągłej, bo książki wychodzą cały czas, co jest dobre, ale jest to też zgubne, bo ja po pracy robię dokładnie to samo, co w pracy, czyli czytam książki i